Cechy to są umiejętności, a umiejętności można się nauczyć. Bo jak to się dzieje, że jedni menedżerowie wręcz budują świetne zespoły, które robią mega wyniki dla swoich firm, a drudzy wręcz przeciwnie i co pół roku zmieniają pracę. Z mojej perspektywy, jako właściciela agencji marketingowej usłyszysz samą prawdę. W dodatku moja druga firma, która zajmuje się szkoleniami, pozwala mi zbadać problem od innej strony, bo w agencji jestem jako właściciel i zarządzam swoim zespołem, a podczas szkoleń czy pracy nad projektem współpracuję z innymi menedżerami z organizacji klienta. Więc dzisiaj konkrety. Rafał Szrajnert, zapraszam na ten odcinek.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unix SEO. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Zaczynamy od jednej z najważniejszych cech. Kompetencje przywódcze. Bo dobry menedżer to osoba, która potrafi inspirować i motywować właśnie swój zespół. Przywództwo to nie tylko wyznaczanie kierunku, ale pamiętaj, to jest także wsparcie w dążeniu do wspólnego celu. Kolejna rzecz. Nie wiem, czy kiedyś czytałeś książkę Inteligencja emocjonalna, ale w pracy menedżera bardzo ważna jest właśnie i empatia, i umiejętność wchodzenia w buty pracownika, czy ogólnie w buty drugiej osoby. Bo zrozumienie emocji, a także potrzeb Twojego zespołu pomaga w budowaniu i zaufania, i pozytywnych relacji, a to z kolei wpływa na lepszą współpracę i atmosferę w pracy. Bo bez tej wiedzy bardzo łatwo jest być niestety odebranym jako taki ciężki menedżer, który tylko wymaga, czyli taki jest mega autorytatywny. I dodatkowo przydaje się też tutaj umiejętność czytania w myślach, ja na to mówię. Wiem, że to bardzo trudne. Ja nie robiłem fakultetu z czytania w myślach, ale bardzo pomaga właśnie postawienie się tutaj w perspektywie innej osoby. A jako tutaj mały tip, gdybyś chciał zgłębić ten temat czytania w myślach, no to polecam trening odczytywania mikroekspresji i trening odczytywania mowy ciała. Bo słowami można udawać znaczenie znacznie prościej niż językiem ciała czy mimiką, bo wiele z tych reakcji jest mimowolnych, a także część z nich jest nieświadomych, czyli my nad tym nie panujemy. Więc łatwiej jest taką osobę odczytać, jak ona naprawdę reaguje, a nie to, co mówi, co my chcemy usłyszeć. Kolejna istotna umiejętność to jest komunikacja, bo jasne i zrozumiałe porozumiewanie się z zespołem to jest absolutna podstawa. I menedżer powinien właśnie potrafić zarówno i wyrażać swoje myśli, jak i słuchać potrzeb oraz opinii swoich pracowników. Żeby nie było takiej sytuacji, że osoba porusza na przykład w rozmowie kilka wątków naraz albo nie potrafi mówić zrozumiale. Wiesz, kiedy szedłem do drugiego działu, to a w ogóle pamiętasz o wczorajszej sprawie, bo za tydzień mamy zebranie, no ale nieważne, bo ta pierwsza sprawa i tak dalej. To jest masakra. Z takimi osobami nie da się rozmawiać, a po chwili ja mam taki, podejrzewam, że też umysł się wyłącza i zaczynasz myśleć w ogóle o czymś innym, jak ktoś jest taki mega chaotyczny i niepoukładany. Oczywiście tutaj też się przydaje umiejętność dobrego mówienia. Ja osobiście polecam pracę z logopedą. Nie ma się co wstydzić, że niby logopeda jest dla dzieci. Logopeda jest dla każdego.
Hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
Następnie mamy umiejętność podejmowania decyzji, bo czasem po prostu trzeba działać szybko, a decyzje mogą zaważyć właśnie na przyszłości Twojego projektu, organizacji, zdobycia nowego klienta itd. I dobry menedżer bierze właśnie odpowiedzialność zarówno za swoje wybory i nie boi się też ryzyka. Kolejną rzeczą jest to, że trzeba trzymać fason i nie plotkować. To jest bardzo ważne, bo takiemu menedżerowi niestety nie można wtedy zaufać, a pracownicy boją się wtedy, że jak coś im powiedzą, to zaraz oni będą w centrum dyskusji, w kuchni czy gdzieś w kuluarach, na korytarzu, czy będą takim obiektem dziwnych spojrzeń. Zresztą plotkowanie w ogóle nie jest dobre, a ja wychodzę z założenia, że lepiej zawsze mówić ludziom wprost, co się myśli. Jedni zostaną, drudzy odejdą, ale ci, którzy zostaną, będą tworzyć taki mocniejszy ten twój krąg. No i lepiej oczywiście jest mieć też wokół siebie zaufanych ludzi lub takich z dobrymi zasadami moralnymi. Możesz tylko wtedy na tym zyskać w dłuższej perspektywie. I nie możemy też zapomnieć o delegowaniu zadań, bo efektywne zarządzanie zespołem polega też na tym, że każdy wie, co ma robić i czuje się również odpowiedzialny za swoje zadania. A menedżer, który potrafi mądrze rozdzielać właśnie obowiązki, zyskuje więcej czasu na zarządzanie strategiczne, które jest mega ważne. To jest taki dla wielu numer jeden. A jak nie wiesz, jak dobrze delegować zadania, to obejrzyj na ten temat dedykowany odcinek na moim kanale YouTube. Menedżer musi także mieć zdolności organizacyjne, bo planowanie czasem, zarządzanie zasobami to jest jedna z tych podstawowych kompetencji, bo bez dobrej organizacji nawet najlepszy zespół może się niestety pogubić. I ważnym aspektem jest też również rozwiązywanie problemów, bo w tym dynamicznym środowisku, czyli w Twojej pracy, w mojej pracy, w pracy wszystkich, gdzie cały czas coś się zmienia, to zawsze też pojawiają się wyzwania. A dobry menedżer nie ucieka przed problemami, tylko szuka kreatywnych i skutecznych rozwiązań, co można tutaj zrobić lepiej.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
I kolejna cecha, elastyczność. Bo świat biznesu zmienia się mega szybko, tak jak przed chwilą powiedzieliśmy, a lider musi mieć też taką umiejętność dostosowania się do tych nowych warunków czy sytuacji, które są niestety nieprzewidziane. I nie możemy też zapominać o ciągłym uczeniu się, bo świat idąc do przodu, no to zgodnie z prawem entropii, jeśli ty stoisz w miejscu, tak naprawdę się cofasz, bo wszystko wokół nas idzie do przodu. Także inwestuj w swój rozwój, ucz się nowych technik, no i staraj się być cały czas lepszym menedżerem czy lepszym liderem.
I na koniec odpowiedzialność, bo nie możemy brać tylko fanfarów czy odpowiedzialności za własne sukcesy, ale także za porażki całego zespołu, bo coś takiego dopiero buduje zaufanie i szacunek. I te właśnie cechy sprawiają, że menedżer jest nie tylko liderem, ale też, pamiętaj, wsparciem dla całego zespołu. A jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o zarządzaniu i przywództwie, to koniecznie subskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę, bo w przygotowaniu mam więcej odcinków na ten temat. Dzięki za oglądanie, a jak zawsze życzę Tobie na zakończenie dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Rafał Szrajnert.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie.rafalszrajnert.pl. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.